Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do kolejnej wideorecenzji na portalu Zegarki i Pasja. A dzisiejszym bohaterem jest zegarek marki Inventic. To marka, która została stworzona ponad sto lat temu, bo w tysiąc dziewięćset piętnastym roku przez Edwarda Kumera, którego my znamy jako założyciela firmy Atlantic. Marka produkowała zegarki do lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku, a w ubiegłym roku została niejako odrodzona. Gdyby pokusić się o pozycjonowanie, to wygląda to mniej więcej tak, że Inventic ma w założeniu być nieco bardziej dostępny, łatwiej dostępny niż i tak korzystnie wyceniony Atlantic. Grupą docelową mają być za to młodzi, aktywni ludzie. Dzisiaj mamy okazję, by bliżej poznać model stworzony w stylu pilot. I to z zaskakującymi możliwościami. To zegarek, który jest yy, jakby częścią kolekcji Active Aero, yy, czyli z przeznaczeniem yy, dla pilotów. To zegarek w stylu yy, pilot. Koperta tego modelu ma kształt okrągły i uszy, które są wyprowadzone z widocznym odcięciem. To klasyczna i ponadczasowa koncepcja, ale wyraziste linie proste na uszach, ostre krawędzie na lunecie, na kopercie oraz y, polerowane na wysoki połysk fazowania y, to tak jakby manifestacja współczesnego wykonania i wysokiej jakości, jeżeli chodzi o kopertę tego zegarka. Jest ona w większej części y, szczotkowana i ma czterdzieści dwa milimetry średnicy, około dwunastu milimetrów grubości i również około czterdziestu ośmiu milimetrów wysokości od ucha do ucha, co oznacza, że zegarek można nazwać pod kątem wymiarów uniwersalnym. Mając ten zegarek w ręku, także bardzo pozytywnie oceniam jakość wykonania koperty. I to nie tylko mając na uwadze atrakcyjną cenę, o której na końcu oczywiście. W zegarku od początku uwagę zwracają dwie koronki umieszczone na godzinie drugiej i czwartej. Taki układ od razu przywodzi na myśl rozwiązania znane z kopert typu kompresor, superkompresor. Tu oczywiście chodzi o coś innego. Modele z tej kolekcji są wyposażone w funkcję G M T i w tym przypadku ta druga górna koronka służy do ustawiania wewnętrznego pierścienia umieszczonego pod szkłem, na którym nadrukowane są nazwy miast reprezentujących dwadzieścia cztery podstawowe strefy czasowe. Ta druga koronka to jest koronka tradycyjna, która służy do ustawiania zegarka i ona przyozdobiona jest gwiazdą Inventic, która jest jednocześnie logo marki.
Dekiel zegarka jest stalowy, pełny i płaski. Jak widzicie, jego również zdobi gwiazda Inventic. Ma on taką równą, gładką powierzchnię, co wróży wysoki komfort użytkowania. Ja powiem tyle, że kilkudniowe obcowanie z tym zegarkiem potwierdza to oczekiwanie. Zegarek nosi się naprawdę wygodnie, tak ze względu na rozmiary, jak i właśnie na ten płaski, gładki dekiel. Całość została przygotowana tak, że zegarek cechuje się nieczęsto spotykanym w modelach typu pilot wysokim poziomem wodoszczelności, bo aż do dwudziestu atmosfer. Umożliwi to swobodne pływanie, nawet rekreacyjne nurkowanie w tym modelu. Zegarek, który otrzymaliśmy do recenzji, jest oferowany, jak widzicie, na bransolecie. Wykonano ją, jej ogniwa, z zaginanej odpowiednio blachy. Trzeba przyznać, że zrobiono to tak, iż nie widać łączeń i bransoleta wygląda całkiem dobrze. No ja oczywiście wolałbym jednak, aby produkt był z pełnych ogniw, ponieważ tutaj nie mamy tego poczucia solidności tego typu bransolety. Poza tym jest ona wykończona całkiem dobrze. Powierzchnia jest pokryta szlifem w postaci szczotkowania, a zapięcie, choć proste, jest całkiem atrakcyjne z wyglądu. Ma wygrawerowaną yy, znów gwiazdę Inventic. Jest pewne, ma dodatkowe zabezpieczenie, a przy okazji jest jeszcze zaimplementowany system szybkiego poszerzania. A teraz dla odmiany przejdziemy do elementu, który jest mocnym punktem zegarka, a nawet bardzo mocnym. W tym modelu to na pewno jest tarcza. W naszym egzemplarzu ma ona, jak widzicie, matowo-czarną powierzchnię, która stanowi doskonałą bazę do zapewnienia łatwego odczytu wszelkich wskazań, jakie ten zegarek oferuje. Na, na tarczy zegarka Inventic Aero dzieje się, jak widzicie, sporo. Po pierwsze mamy wspomniany wcześniej pierścień z nazwami miast reprezentujących strefy czasowe, regulowany górną koronką. Za wewnętrzną krawędzią tego elementu mamy już główną powierzchnię tarczy ze skalą dwudziestoczterogodzinną, ale także ze skalą minutową i nadrukowanymi grubą warstwą masy świecącej indeksami godzinowymi, mieszanymi w postaci wydłużonych prostokątów oraz, jak widzicie, też cyfr arabskich. Na godzinie czwartej wycięto okienko datownika. Odczytów dokonujemy dzięki centralnemu zestawowi czterech wskazówek. Dwie podstawowe o kształcie typowym dla zegarków typu pilot, czyli spłaszczonych i jednocześnie wydłużonych rombów, służą do odczytu czasu, Mamy tutaj też oczywiście miarowo tykający sekundnik z grotem na końcu, wypełnionym tak jak główne wskazówki masą luminescencyjną. No i jest jeszcze czwarta wskazówka dodatkowa, która odpowiada za wskazanie drugiego czasu odczytywanego na dwudziestoczterogodzinnej skali. Jej czerwony grot również świeci w ciemności. Tutaj trzeba powiedzieć, że luminescencja nie jest przesadnie intensywna, ale jest wystarczająco długotrwała. Nawet nad ranem można odczytać wszelkie wskazania. Same nadruki zaś są bardzo wysokiej jakości, a te wykonane masą luminescencyjną są na tyle grube, że sprawiają wręcz wrażenie trójwymiarowych. Całość od góry zamyka i jednocześnie chroni tarczę odporne płaskie szkło typu K jeden. Jest to szkło mineralne, ale łączy ono ze sobą zalety szkła szafirowego ze względu na podwyższoną twardość wobec standardowych szkieł mineralnych, ale także ma pozytywne cechy typowego mineralnego szkła, czyli większą niż szkło szafirowe odporność na stłuczenie. Sercem zegarka jest mechanizm kwarcowy Ronda pięćset piętnaście dwadzieścia cztery H w tym przypadku dokładnie. To sprawdzony mechanizm. Ma on, jak wspominałem, datownik oraz funkcję G M T. Bateria typu trzysta siedemdziesiąt jeden wystarcza na około czterdzieści pięć miesięcy pracy. Zegarek otrzymujemy w prostym, ale schludnym pudełku, które widzicie tutaj w tle. Podsumowując, Inventic Aero G M T to bardzo uniwersalny zegarek, tak pod kątem wymiarów, jak i możliwości. Moim zdaniem, i zapewne nie tylko moim, jest też całkiem atrakcyjny wizualnie. Wyposażony w użyteczną opcję G M T, ponadprzeciętną wodoszczelność, przypomnę, do dwudziestu atmosfer, czyli dwustu metrów, co czyni go zegarkiem atrakcyjnym i nawet śmiało można go polecić dla osób, które szukają jedynego zegarka do wszystkiego, nawet do rekreacyjnego nurkowania i innych sportów wodnych. Cena zegarka Inventic Active Aero w wersji na bransolecie, czyli takiej jak widzicie, to tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych. Opcja na pasku jest pięćdziesiąt złotych tańsza. I oczywiście paskami możemy żonglować, ponieważ rozstaw uszy standardowej wynosi dwadzieścia dwa milimetry. Serdeczne dzięki, pozdrawiam serdecznie. No i jak zawsze zapraszam Was do naszej tradycyjnej recenzji na portalu Zegarki i Pasja.